Tutaj ktoś mówił, żebym sobie wypiła drinka w toalecie. Nie, dziękuję. Nie jest ładny zapach. Dzień dobry, w wagonie B jedenaście jeszcze chciałam Wam pokazać e, przewijak. W ogóle ogólnie zamknę drzwi. Przewijak, słuchajcie, to fajne takie dla dzieci jest. Chusteczki są. E, tutaj są pasy, takie rzepy, o, można przypiąć dziecko. E, I tak w sumie taki przewijak. E, jest półeczka, kosz. No i cały przedział tak wygląda. Zamykany jest. O. Idę do wagonu sto pięćdziesiąt dziewięć A, y, który widzieliście, tylko że to było z tymi neonami na suficie, a teraz bez neonów, więc zobaczycie, zapraszam. To jest toaleta oczywiście. Tutaj ktoś mówił, żebym sobie wypiła drinka w toalecie. Nie, dziękuję. Nie jest ładny zapach. A woda leci? Sprawdzę. Testujemy wodę. Leci. Mydło też leci. Jest okej. Idę dalej do wagonu B dziewięć wagon, czyli sto pięćdziesiąt dziewięć A. Teraz wchodzę. Wagon sto pięćdziesiąt dziewięć A, zobaczcie.
Dzisiaj, słuchajcie, jest tak zimno w górach, że wagon sto pięćdziesiąt dziewięć A, czyli jak pokazywałam wam z tymi neonami na górze, to ten nie ma tych neonów zielonych, tylko ma takie, o, takie jasne. Ale to jest dokładnie ten sam model B dziewięć, czyli, czyli właśnie, zobaczcie, ten stolik taki, jest gniazdko tam na dole. O, takie fajne stoliki są składane. Ale tylko widzicie, na środku wagonu jest tylko są dwa stoliki. Ogólnie tak wygląda wagon. Chcę pokazać, jak te stoliki wyglądają. O, takie, ale nawet ciężkie. Nie to, co w tych A sto jedenaście. Są tak mięciutkie z tej, z tej drewienka, że wyginają się. Nie można postawić kawy. Taka siateczka. A w tym sto jedenaście A nie ma tego wagonu. Chciałabym wam pokazać, ale nie ma. Jest krzesełko. No i takie na walizki. To są zmodernizowane pociągi w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Nawet gdzieś tu powinna być data. O, jest. dwa tysiące dziewiętnasty. Także e, wychodzę. Toaleta to już wam pokazywałam wiele razy, bo tu jest ten B dziewięć. Po drodze wyhaczyłam taką toaletę dużą, że naprawdę tu się tak mieszczę. Jest tak dużo miejsca. To jest wagon B jedenaście. Dwójka to jest, czyli po trzy siedzenia i tu trzy siedzenia. Także toaleta była z tego właśnie wagonu. A witajcie w Szklarskiej Porębie. Pokażę wam pociąg Czeskie Dráhy. Taki, taki fajny. To na live już widzieliście. Także taki króciusieńki do Liberek. I koleje dolnośląskie stoją, jakiś Intercity też stoi. Tutaj fajne składy są i zestawy pociągów.
Góra Wałbrzych Miasto odjedzie do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Wszystkiego dobrego życzę. Do następnego filmu. Buziaczki. Pa.